Może nam kiedyś jakiegoś koziołka w Lublinie nakręcą.
Ojejku, jest koziołeczek.
Dalej nie będziemy szli, ale przy ulicy Szambelańskiej powstawał
Dużo jest tych koziołków, widziałeś?
Parę.
także film, który jest jednym z najcudowniejszych lubelskich filmów i warto go oglądać nie tylko dla Andrzeja Chyry, ale i dla historii, i dla Lublina, bo jest to film pod tytułem Carte Blanche.
Tak.
Nie wiem, czy wszystkie panie tak, ale historia lubelskiego
Tak, wiem. Tak, wszyscy.
Jolka tam grała.
nauczyciela, który tracił wzrok i oszukiwał wszystkich. I oszukiwał wszystkich i cudowna.
O, ze Stowarzyszenia Umarłych Poetów zostało zwalone.
No troszeczkę tak, natomiast
Ta scena, jak wskakują na parapety. Niemniej jednak ta osoba była...
osobą autentyczną.
Tak.
Powiedzmy sobie, że też inspiracji warto szukać w dobrej literaturze i w dobrym filmie, więc ściągnięte, nie ściągnięte, film jest fantastyczny i pięknie widoczny w nim jest Lublin, więc warto.